Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Zgromadzeni.
Na rurzaną oświetlenie. Dostałem odpowiedź, że będzie w przyszłym roku, ale z budżetu.
Przychodzę tu jako przedstawiciel Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych, a jednocześnie Stowarzyszenia Ochrona i Rozwój.
Teraz jeszcze będziemy pisali drugie pismo na temat przejścia, połączenia ulicy Granicznej
Mam kilka tematów, które były i wcześniej poruszane.
tą Nadrzeczną, bo mostek.
Chciałbym tutaj ubolewać nad tą sytuacją, którą mówiła pani sołtys.
Przez ten mostek. To was tak, żeby nie, to przed, przed budżetem.
Faktycznie do niszczenia mienia społecznego przyczynia się wiele osób, osób nieznanych, ale w naszym środowisku również przyczynia się spółka prawa handlowego, spółka z o o, spółka C P K.
Tak, to, to już jest dawno, to ci pokazywałem. No, to, to, to będziemy pisali, to tak, żeby nie mieć rękę na pulsie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, otóż dwukrotnie składaliśmy, a to było nam potrzebne do oceny i wydania decyzji środowiskowej, a także odwołania od tej decyzji obiektów ekologicznych, które są zlokalizowane i z takim mozołem zostały odszukane, które są chronione prawem polskim, ale również kraj, y, y, dyrektywami Unii Europejskiej. Zwracałem się do Rady, y, dostałem odpowiedź, że to nie jest kompetencja, zwracałem się do pana wójta i do dnia dzisiejszego nie mam odpowiedzi, dlatego będę prosił po raz kolejny, żeby taką uchwałę, bo to y, o takie obiekty przyjmuje się uchwałą Rady Gminy, żeby je przyjąć. Mam również pytanie, patrząc na pana Daniela Zdanowskiego, przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska, wyrażaliśmy jako Związek, y, Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych chęć współpracy i dalej ją wyrażamy. Szkoda, rozmawiałem, ale to już na drodze prywatnej z panem Danielem, czemu nie ma odbiorów odpadów foliowych poproduk- poprodukcyjnych z rolnictwa. Nie wiem, pytają mnie o to rolnicy, nie wiem bardzo co odpowiedzieć. Otóż jeśli mówimy, że jesteśmy dbali o nasze środowisko, to my jesteśmy za. I to trzeba w sposób cywilizowany rozwiązywać. Dlatego, panie przewodniczący, panie Danielu, nadal jesteśmy otwarci. Jesteśmy otwarci na uczestnictwo w pracach Komisji Rolnictwa, bo tematów jest cała masa. Oczywiście dzisiaj wszystkich nie poruszę. Zwracałem się publicznie, nie na piśmie, to fakt, Ponieważ w naszym środowisku to jest ponad tysiąc hektarów terenu planowanej rezerwacji pod planowaną budowę lotniska, podkreślam planowaną, na dzień dzisiejszy nie ma lokalizacji, a grunty są wykupywane w sposób skandaliczny, z naruszeniem godności ludzi. Część ludzi nie wytrzymuje i ma załamanie psychiczne. Występowałem tu na sesji Rady, prosząc i nadal wyciągam rękę o pomoc prawną. To jest istotne i ważne. O pomoc psychologiczną, ale także o pomoc y, taką merytoryczną. Otóż nie może być tak, że chwasty wysokości dwóch metrów, półtora metrów, półtora metra są na plantacjach obok naszych plantacji, gdzie następuje częściowe zachwaszczenie naszych upraw. To za-, zagraża naszym dochodom. Te dochody na obecną sytuację, o sytuacji w rolnictwie, na rynku zbóż i innych, nie będę dzisiaj o tym mówił. Chętnie bym podzielił się na Komisji Rolnictwa celem wypracowania chociażby stanowiska i opinii w tej kwestii. Ta ochrona prawna jest istotna i ważna, dlatego że my jako ofiary podaje, podawani jesteśmy do sądu. Musimy się bronić sami. Na obecną chwilę przy różnych załamaniach psychicznych dajemy jeszcze radę, ale część ludzi ma duże zwątpienie. Następują wyburzenia w naszym terenie, a ktoś mnie zapewniał: Tadek, ty się nie przejmuj, tego lotniska nie będzie. Tylko zobaczmy, jakie są skutki tego wszystkiego i oczekuję od was, radnych, panie przewodniczący, o opracowanie uchwały w tym zakresie. Nadal są naruszenia artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego, artykułu sto dziewięćdziesiąt a, a także artykułu dwieście dwanaście, zapomawianie i straszenie nas w naszym środowisku. I to jest nie do przyjęcia. Otóż chcę powiedzieć, że wystąpiłem do inspektora nadzoru budowlanego, zarówno głównego, wojewódzkiego, y, inspektora powiatowego. Dwie nieruchomości, które są wyburzane, na, wyburzone już są na terenie naszej gminy, w miejscowości Maurycew, a także w miejscowości Pawłówek, jest obowiązek wywieszania tablicy informacyjnej.
Ja to zgłosiłem do inspektora nadzoru, który powinien natychmiast, podkreślam, natychmiast zareagować, dlatego że twierdzę, że te wyburzenia nie mają na dzień dzisiejszy podstaw prawnych, choć może są budynkami przeznaczonymi do y, y, takiego działania. Jeśli na tablicy jest tylko podane miejscowość, budynki, pakiet trzy, zwykły obywatel nie wie, o co chodzi w pakiecie trzy. Nie ma decyzji wydanej o y, wyburzeniu. Tak jak dostałem odpowiedź ze starostwa Żyrardowa, jakie i gdzie są wyburzane nieruchomości i podane są y, numery. O tym jeszcze wspomnę, bo dochodzi do wyburzania obiektów sakralnych. Mówię o tym bardzo ważnym temacie. Staram się na zewnątrz, jak Państwo widzicie, być spokojny, ale w środku tego spokoju u mnie nie ma. Jeśli na tej tablicy dalej czytamy inwestor, C P K, nadzorca, inwestor, nadzorujący, C P K, jest to sprzeczne, w ogóle nielogiczne. Jak może sam siebie nawzajem kontrolować? Do tego nie ma żadnego tam telefonu, do tego nie ma tam inspektora na nadzoru podanego, a miejscowość Maurycew została wpisana do gminy Wiskitki. Nie wiem, być może, że to już jakiś nowy podział. A inspektor wpisał to, że jest to powiat Żyrardów. Ta sama sytuacja była w miejscowości Pawłówek pod numerem dwanaście. Powiedziałem o naruszaniu naszych praw. W jakim kraju my żyjemy? Naprawdę to, co praktycznie się dzieje, przechodzi moje wyobrażenia. Nie tak dawno, w tym tygodniu, zatrzymaliśmy człowieka, który jest ubrany w kamizelkę, który wykonuje pracę, pracę dronem. Szanowni Państwo, jak zwykle, jak zawsze, spokojnie organizujemy interwencję obywatelską. Zaprosiłem trzech członków Społecznej Rady do spraw C P K, zaprosiłem jeszcze jednego mieszkańca. Również jako osoba publiczna nagrywamy to. Mówimy bardzo grzecznie, że chcemy dokumenty, które upoważniają daną osobę, która weszła na nieruchomość i wykonuje zadania. Pytanie, dla kogo wykonuje? Co wykonuje? Nie mamy żadnej odpowiedzi. Mało tego, jest opryskliwość. W takim przypadku wzywamy policję. Takich nagrań z udziałem policji mamy już ponad czterdzieści.
Świadczy to tylko o tym, że są naruszane prawa. I muszę państw, z Państwem się również podzielić, że niektórzy poczu, poczuli się do naruszania tego prawa. I na przykład na gruntach w Skrzelewie, ale właścicielem jest człowiek z Dolinopola, gmina Wiskitki, gdzie wjechano mu bez jego zgody na zasiane pole i wywiercono dziury i wykopano olbrzymie doły na głębokość prawie dwóch metrów. Firma od ręki na stół przy naszym udziale wypłaciła pięć tysięcy odszkodowania. Czyli poczuli się, że działają nielegalnie. I ja o taką pomoc zwracam się do urzędów. Nieliczne przypadki tylko mam z gminy Wiskitki, że taką pomoc, takie wsparcie mamy. Z pozostałych niestety nie. Ale posłuchajcie Państwo, przerażony jestem tym wszystkim. Policja ma kłopoty, ma, ma mały budżet, nie ma y, etatów, a na interwencję do człowieka, który wykonuje loty dronem, przyjeżdżają dwa radiowozy, cztery osoby. Nie było tam żadnego zagrożenia, ani życia, ani zdrowia, ani mienia, tylko do wylegitymowania, żeby podali nam podstawy prawne. Czy nie, nie chodzi na, o naruszenie? Jak się możemy czuć, kiedy mieszkańcy widzą, jak w jedną i w drugą stronę radiowozy i tabuny, kolumny samochodów spółki prawa handlowego, spółki z o o, podkreślam to celowo, jeżdżą w tą i z powrotem na wsi, na Skrzelewie. Panie Przewodniczący, wiem.
Ja bym poprosił tak w skrócie jeszcze, panie Tadeuszu, bo rozumiem, akurat to jest ból, ale generalnie poproszę pana, żeby pan przedstawił to w jakichś punktach i byśmy zakończyli.
No właśnie.
Proszę bardzo.
Czy mogę prosić szklankę wody, bo mi zaschło w, w ustach. Nie kryję wewnętrznego zdenerwowania, ale staram się panować nad sobą, bo dwukrotna wizyta u psychiatrów pozwoliła mi troszeczkę zmienić podejście do sytuacji w moim środowisku. Panie Przewodniczący, <clears throat> również jestem delegatem do spółki wodnej. Kiedy dostałem informację o tym, że wjechano Prawdopodobnie do dnia dzisiejszego nie przedstawiono nam dokumentów, że w sposób dewastacyjny urządzenia melioracyjne wjechano i robiono gruby kabel energetyczny. Do dnia dzisiejszego nie wiemy, kto zlecił tą pracę, dla kogo ten kabel jest i dlaczego są uszkodzone urządzenia melioracyjne. Tutaj pani sołtys ma rację i będę to podkreślał. To jest nasze dobro wspólne. Jeśli ktoś próbuje nieświadomie je niszczyć, to zwracamy się o naprawę tego. Ale informacja jest konieczna i potrzebna. Ja piszę do Urzędu Gminy dwa pisma w maju, w kwietniu, w maju. Nie mam do dnia dzisiejszego odpowiedzi. Piszę do Urzędu Gminy wniosek o dostęp do informacji publicznej. Nie mam odpowiedzi. Szanowni Państwo, nie denerwuję się, ale pokazuję to, że tak nie powinniśmy działać i zwracam się z prośbą o to, że nie jest to nasza fanaberia czy wymysł, tylko prośba o podjęcie współpracy. I o to, panie przewodniczący, proszę. Jak trzeba będzie wyjaśnić głębiej, to wyjaśnię. Czujemy się niestety jak sieroty, zdewastowani psychicznie, bez ochrony prawnej. Nie mamy w naszym środowisku radnego. I tutaj, panie przewodniczący, zmierzam do brzegu na pana prośbę. A, jeszcze miałem powiedzieć o y, dostępie do informacji publicznej. Starostwo Powiatu Żyrardowskiego odpowiedziało, szanowni państwo, dość wyraźnie i za to jestem wdzięczny, choć mamy kłopoty ze starostwem y, Powiatu Żyrardowskiego, ale jest tu i numer działki, i y, budynki są wymienione, jakie są do wyburzenia. Ale, szanowni państwo, napisałem list do biskupa, bo wytrzymać w tym temacie nie mogę, że jest również wydana decyzja na wyburzenie obiektów sakralnych, kapliczek i krzyży. Nie są własnością spółki Skarbu Państwa, nawet jak przejęła grunty. Krzyże. Krzyże są, kapliczki są własnością społeczeństwa, rad, wspólnot. Nie wiem, co, co, co będzie. Przechodząc do tematu bardzo trudnego, przypuszczam, że i dla Rady. W moim przekonaniu mandat radnego naszego wygasł. Zgodnie z artykułem trzysta osiemdziesiąt trzy Kodeksu Wyborczego.
Nie mówię w trybie nakazu, panie przewodniczący, ale w trybie prośby. Rada Gminy ma obowiązek podjąć inicjatywę dotyczącą wygasz- wygaszenia mandatu radnego. Mam przed sobą co najmniej dwa y, wyroki Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego mówiące, na jakich zasadach y, osoba, która pełni funkcję publiczną, wypełnia y, mandat radnego, może lub nie może y, tego mandatu pełnić. Będę zobowiązany, jeśli będzie potrzeba, to, szanowni państwo, jestem do dyspozycji i wszystkie Państwa uwagi, a szczególnie z terenu planowanej rezerwacji, przyjmuję z uwagą i tam, gdzie jest potrzeba, reaguję. Nie wnoszę tego jako pretensji. Państwo przyjęliście w formie uchwały o strategii rozwoju dwadzieścia trzy trzydzieści, że tam jest integracja, w trzecim punkcie integracja społeczna. Ja mam wątpliwości co do tej integracji społecznej. Przewidzianych jest tysiąc sześćdziesiąt siedem osób do wyburzenia i ponad, y, wysiedlenia, przepraszam. I, sto, i tyle budynków, nie będę już mówił y, y, liczby, do wyburzenia, a także ponad tysiąc hektarów przeznaczenia pod lotnisko, którego de facto na dzień dzisiejszy lokalizacji nie ma. Dziękuję Państwu za uwagę. Zwracam się o e, współpracę z Radą Gminy, Panie Przewodniczący. Zwracam się do Przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska o współpracę w tym y, zakresie. O innych tematach postaram się powiedzieć może na innych sesjach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.